Hej, z tej strony Max z grupy Pranovus, to jest World of Tanks i gramy w czołgi właśnie, w czołgi gramy z Napo 875, tak? Tak.
Tak, tak.
Dobra, Napo 303 na wocie, ale na YouTube Napo 875. W opisie linku będzie kanał Napa? Tak to się odmienia? Napo?
Na po.
Napo, sorry, nie ogarnąłem. Dobra. No i te czołgi wylosowało nas na dziesiątki, nie? Super.
Jezu, przecież to jest masakra.
Jakieś połowa tabeli w dziesiątkach, ale spoko. Jadymy.
U mnie to zawsze jest krucho z tym ładowaniem się, bo zawsze WOT odmawia posłuszeństwa, robi wszystko tylko, żeby dobrze nie wyszło. O, dziękuję, dziękuję, włączyłeś się, Jezu, dziękuję.
<laughs>
<laughs> A ty to szybki jesteś. Znaczy, IS-3 to też jest mobilnym czołgiem, to mu trzeba przyznać. Tylko niestety moim zdaniem z penetracją jest beznadziejnie.
No wiesz, ja tam to słyszałem, jak ta ISM 3 się każdy zachwalał, że taki cudowny czołg, nie? Że turnieje wszystkie, że jak dobrze się skontuje, to odbije wszystko. Znaczy tak słyszałem, nie wiem, jaka tam jest.
No ja właśnie też tak słyszałem, tak się cieszyłem, Boże, IS-3, Jezu, jak fajnie. Najpierw sobie tłumaczyłem, że to jest nie najlepsze działo, żebym się jeszcze nie zamartwiał. No to uzbierałem najlepsze działo i nadal jest tak samo.
Ta, no ja właśnie, kurde, taka legenda niby, nie? Że...
Tak. Znaczy, jeżeli przebije, to zada dużo obrażeń, ale rzadko przebija.
Ile on to ma penetracji? 100...
Ja wiesz, że nie pamiętam. Zaraz zobaczę. A. Penetracja 100, 122?
Kurde, nie trafiłem. No to jak? Co 122? Niemożliwe, coś ty.
Czekaj.
No penetracja tego najlepszego działka, bo podobno mówili, że masz 122.
No mam najlepszą, tak. Czekaj. Dobra. 300 coś. 300 coś.
Ta penetracja 300 coś tego działka wisie?
No tak. No come on. Próbuję sprawdzić na pocisku, ale mi jak zwykle nie wychodzi.
<laughs> Serio? Jakieś takie, ale co, zwychy masz lagi czy coś?
Penetracja 225.
No to stary.
Uszkodzenia 300 coś.
Jest 225, no to proszę cię, jak ja na tym swoim tym Indian Pancerze mam 212, nie?
A teoretycznie średni czołg powinien mieć lepszą penetrację niż...
No i nie przebiłem obiekta, no, znaczy 10. tier, no to też.
A, no aha, dobra. Dziesiątki to... Myślałem, że tak ten narzekasz, ale to w takim razie cię losuje na jakieś strasznie wysokie tiery, tak?
Tak. Zazwyczaj to jest tylko dziesiątki. I nasze nie mam po prostu szans z nimi.
Aha. Aha, no chyba, że tak.
Strzelam mi się wszystko odbija. A potem kończę bitwę i jestem 30 tysięcy na minusie.
Dobra, to już wiadomo, ja myślałem, że tak, że jak ci losuje na jakieś dziewiątki, ósemki tak strasznie idzie, tak się
Nie, dziewiątki to jeszcze jakoś idzie,
właśnie zastanawiałem, że jak to tak...
ale żeby mnie nie losowało na dziesiątki same, to jeszcze rozumiem. No koszet.
No kurde, tak głupio stoję, aż się normalnie proszę o jakąś pestkę.
To ja też. O, jedzie na mnie, o Jezu, wszyscy na mnie. Tak, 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 tak. Najlepszy pomysł, wszyscy na mnie.
Najlepsza taktyka, wszyscy na ten.
Tak. Tutaj jestem z tym 7, tylko on też dostaje baty. Niezłe. To są dwie dziesiątki, to co ja mam im zrobić, no?
Pogłaskać.
Tak. Pestką.
Tak, dokładnie. No i jasne, już obrywam.
Kogo ja dostałem? Że mi zepsuł noskę.
No. Do cholery jasnej. Co to jest, ja się pytam.
<laughs> Jezu, jaka to jest pogrom.
4 sekundy i zostało mi 300 HP z 1000, 1300. No, nie no, co?
423. Ale nas tutaj cisną, Jezu. I ten 7 ich też nie przebija.
Pierdzielę, no. Jakieś jaja, naprawdę.
Co się dzieje? Boże. Oni tutaj podjadą, ja się nie wychylę już, nie mają na strzała. Bo od tyłu, a nie, to Jezus.
Boże, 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 o, ho, ho, ho.
U ciebie też jest taka sytuacja sama jak u mnie.
Jeszcze ja tu mam teraz Pattona dziesiątkę na...
Nie, ja się sfuję, 2 ósme i 2 dziesiąte, nie, nie mam szans. A tutaj znowu dziewiąty, o, no, od Pattona dostałem, od tego twojego Pattona tam. Od tyłu oczywiście.
Ja pierdzielę, no umrę w butach i tyle mnie widzieli. Raz spieprzę. Jeszcze czekaj, jak spieprzę tutaj.
Jezu, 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 Jezu. Ha, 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 nie trafię. Ze wszystkich stron mnie już otoczyli.
Ja naprawdę, ja nie grałem jakiś miesiąc może w WOTA i ja zapomniałem wszystkiego, wszystkie taktyki, nic, nic, po prostu Lamerfest totalny, już wrzuciłem dzisiaj nawet, a nie, filmik się dopiero wrzuci, czeka na wrzucenie, ale tam tak lamiłem, dzisiaj nagrałem, tak po prostu, o, zniszczyli cię, widzę.
Wiesz. No, rzucili się wszyscy na mnie, więc to nie było szans nawet, żeby
<laughs>
<laughs> zrobić. Bo
Dobra, wiesz co, ja mam 300 HP, jestem na każdy czołg tutaj na strzał, ale próbuję dzielnie tutaj bokiem ich objechać i... Ej, dobra, jest 2 do 10.
no, na pewno wygramy, jestem tego pewien.
2 do 10,
Obserwuję ciebie.
ja pierdolę.
O, zostałeś.
Ja mam takiego pecha, ty ogarniasz, gościu mi gąskę zdjął. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Jezus Maria. Po prostu zaraz się poszczągacie, no. O, jakie akcje.
Właśnie widzę tutaj twoje starania.
Jakie akcje. A za...
U mnie bitwy na tych tierach to się zawsze prawie tak kończą, ale jak gram już na przykład Tigerem P, to co najmniej dwóch. Pancerz Tiger P ma tak świetny, żeś mnie zdziwił.
No, to no 200 mm z przodu, coś koło tego, więc to jest cudo. Cudo, cudo.
Ale no nie przebijają mnie często ósme tiery i ja ich spokojnie przebijam. I moim zdaniem to jest świetny czołg. Żałuję, że tak późno go dopiero poszedłem w jego drzewko.
Ten.
Lepszy od Tigera zwykłego jest Tiger P. O, to, że to było wiadome.
O Boże, co to jest? Co to jest?
No.
Ach, nie, dobra. Co? Odstresowałem. Czekaj, ile na minus wylazłem? Czy to jest... Minus 10 tysięcy, no. Wiesz, że ja tygrysem drugim wychodziłem częściej na plus niż tym gównem.
No przecież to jest wiadome.
Ja nie wiem, ja chyba po prostu nie umiem grać tym medem.
Właśnie 11 tysięcy na minusie, dziękuję. No, dobrze. Czekaj, bo do mnie się dobijają, przepraszam.
No spoko, nie ma sprawy. No, także widzicie, jakie tutaj mordory odchodzą w oczy. No ja naprawdę nie wiem, czy nie zrobić sobie jeszcze dłuższej przerwy, bo ta gra mnie dobija. Naprawdę. Wiksy, wiksy, panoramiksy. Dobrze, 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 dobrze. Nie, nie dobrze. Niedobrze, dobra. Co ja chciałem sprawdzić? Aha.
Przepraszam najmocniej.
No spoko, wiesz, luzik. 136 expa, no co? Bez jaj.
Ej, ile? Nawet nie spojrzyłem. Spojrzałem. Ja chyba tej bitwy nawet nie wrzucę, bo...
Bez jaj. Nie no, ja tam wrzucę, żeby tam cokolwiek było, nie? No mówię ci, Lamerfest otwarty. To jest... Nie, dobra. Biorę coś innego, może... Lewa wezmę. To się jakoś... Zarobi się chociaż może coś.
Ja. To ja sobie zagram Tigerem P. Żeby tak.
A czekaj, to może ja mam jakąś siódemkę na stanie?
Nie, to możesz grać ósemką, ja tam sobie poradzę Tigerem P.
Nie, dobra, nawet nie mam tej, nie mam siódemki żadnej, więc... O Boże. No nie, jeszcze ta mapa, nie. Znaczy, no, dla lwa to jest w miarę dobra, nie? Bo tam kamperstwo. Ale i tak je nienawidzę. To jest...
O Boże. No i w tej bitwie to jest taka bitwa, że wszyscy się skupiają w jednym punkcie i to jest tak, że się strzelają. I wygra ten, kto ma większą siłę ognia.
No.
Albo kogoś jest więcej.
No wiesz co, nie ma artylerii, to jest...
No to jest plus.
Z jednej strony jest plus, bo no...
Ale oni mają jagodę.
Jesteś bezpieczny. Ale z drugiej strony...
Mają tego Tigera. Jezu, Magda. Cześć, tu NaPo875 i witam was w kolejnym odcinku z gry World of Tanks. Dzisiaj nagrywam z Maxem z grupy Pranovus. Tak?
Tak, dobrze. Dzień dobry, tak. By the way. Napo? Czy... Dobra, myślałem, że ci ścięło jakoś.
Tego nie było, chyba. Dobra, nie szyło mnie tylko Skype.
Dobra, wiesz co? Ja sobie chyba pojadę na drugą stronę.
Czyli?
Pojadę sobie na drugą stronę, bo tutaj to jest Mordor. Ja pancerza nie mam, żeby tam na tamtą stronę jeździć.
Ja zawsze jadę na Mordor tam.
Boże.
Czym większy Mordor, tym lepiej. Ile ty jedziesz na godzinę tym lwem?
Te. 30 maksymalnie. Boże, zainstalowałem sobie paczkę dźwięków i kurczę teraz dźwięk silnika z 2 to słychać jak tego, jak lajś traktora, serio.
No właśnie chciałem to sobie ściągnąć. Powiedziałem też nawet w twoim filmie. Chciałem sobie ściągnąć tą modyfikację, ale postanowiłem, że obejdę się bez tego, że mam ten celownik, ten taki nowoczesny celownik. To jest taki niebieski, on ma takie kolory bardzo jaskrawe i niestety on bardzo laguje wota i dlatego postanowiłem, że już sobie daruję, bo tylko zniszczę.
No, Boże, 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 no weźcie się, odpierdolcie ode mnie wszyscy. Już mnie zniszczyli Amorak, no jasno, no po co, no. Umrę, umrę, umrę i umrę przy tej grze, naprawdę. Skampił się ten T50...
Już masz 42%.
No. Skampił się ten T54E1 i wrzucił we mnie ile tam, 3 peski co najmniej. No dwie może. Po prostu... Fuck, fuck, fuck.
To musiał ci dużo zabrać.
No mówię ci, że pół HP już mam.
No właśnie widziałem tu. Ktoś cię ładnie skosił.
No i tak se gra, nie? Ja nie wiem, jak ludzie mogą grać w tą grę, to jest naprawdę... Tak, tak...
Ale się na tych tierach.
No nie wiem, ale są ludzie, którzy mają tam 40 tysięcy bitew, 30, no i jak można grać tyle w tą grę, no sorry.
Tak.
Ale to już trzeba być naprawdę, życia trzeba nie mieć i nic innego do roboty, żeby to cisnąć. Trzeba mieć cierpliwości tyle, że...
Ale ile trzeba grać? Ta gra jest chyba 4 lata ona. O, nie przebiłem misa. Ale ta gra chyba ma 4 lata. I wyobraź sobie, żeby przegrać 40 tysięcy bitew. To ile bitew dziennie?
No ja nie wiem, no mówię ci, że ludzie po prostu... No life'y to są takie rasowe.
Ja gram 10 miesięcy, bo miałem taką długą przerwę od WOTA, naprawdę długą. Gram 10 miesięcy i mam 3-4 tysiące bitew.
O, padłeś.
Ah, czekaj, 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 normalnie wewnętrzna energia, skupienie wewnętrznej energii.
Jezu, jak mnie tutaj, ile to jest czołgów, Boże.
Nie, dobra, nie, sorry. To jest taki Lamerfest. To jest tak, tak słabe, że aż normalnie.
Nie, płakać się chcę przy tym.
<laughs> No, dokładnie. No weź.
Że to się prezentuje swoją osobą. Niektórzy to tacy OP gracze, że a 6 na każdą bitwę to już taki standard. Jakie polski.
Ta.
Nie potrafią zniszczyć jednego.
E50 miał 150 HP i tylko się wychyliłem, tylko się wychyliłem i już T34 i E50 mnie zgarnęło i.
Dobra, nie mam co już. Jochy.
To jest jakiś pogrom, naprawdę.
Nie przebiłem go. Jezu.
Och.
Palnęli ode mnie chyba 4 rykoszety.
A ty jesteś martwy, tak? Dobra, to chodź, wychodzimy, nie ma sensu siedzieć.
Tak, to jest na pogrom. No to zobaczymy w kolejnej bitwie.
Oh. Masz jakąś dwójeczkę może?
Co?
Dwójeczkę jakąś masz?
Znaczy nie.
Drugi tier, jakiś trzeci albo pierwszy, bo ja wiesz, mam tak.
Znaczy kupiłem sobie pierwszy, bo właśnie kolega też dwójeczką chciał się pograć i mnie oczywiście zamęczył.
No to dawaj, to jest taki mój antystres, nie? BT2 to jest 100% załoga i prawie kończę pierwszy perk, więc to jest Mordor też. Ale nie, War Thunder jest 1000 razy lepszy, tylko czekam, aż prowadzą czołgi do War Thundera i tam będę faktycznie nerdził, a tutaj to podro jest.
Znaczy, ja też grałem w War Thunder, lecz zaczął mnie irytować fakt, że w Wocie już tyle jakby zrobiłem i nagle miałbym zarzucić tą grę i grać w War Thunder.
Ta no to też jest taki.
To jest trochę taki ból, że tutaj tak mi już szło, tak dobrze, a tutaj tak, wiesz, bo znaczy ja w samolotach nie jestem najlepszy.
No ja właśnie mi dużo lepiej idzie w samolotach niż w czołgach, nie? I po prostu już tyle, nie wiem, jestem chory na czołgi, zbyt dużo w to gram, zbyt dużo się wkurzałem, żeby tego ściągnąć. W każdym razie, jak tylko pojawia się czołgi w War Thunderze, to WOTA zostawiam, może jakoś sporadycznie raz na tam tydzień, dwa, trzy sobie pogram, ale tak to się biorę za czołgi w War Thunderze. No chyba, że będzie syf totalny.
O tak, moim zdaniem to jest dużo lepsze połączenie czołgów, zresztą ogólnie wszystkiego. Nareszcie będzie jakoś wyglądało na realistyczną bitwę.
Wiesz, ja nie mam pojęcia, jak oni chcą to połączyć. I nie wiem, czy to przypadkiem nie będzie tak, że po prostu będziemy kierować jakąś dywizją czołgów, znaczy nie wiem, czy dywizja to się nazywa, czy takim oddziałem, nie? Że tam po 5-10 czołgów i to wtedy to była taka ściema, bo wtedy to by mi się nie podobało.
Tak.
To bym grał WOTA. Ale jeśli by Właśnie zrobili tak, że takiego WOTA, tylko że, no, że jakieś tam usprawnienia. Nie wiem, jakby to zrobili, ale to by było tak cudowne, naprawdę.
Ale ja uważam, że ja się ogólnie zastanawiałem, jak oni chcą, żeby te serwery nie padały przy takim czymś. Że tutaj w WOcie jest po 15 na 15, mapy małe i wiesz, i często też jest nie największa wydajność, co dla mnie jest...
No.
Nie mogę sobie wyobrazić, jak oni chcą to zrobić.
Wiesz co, ja chyba właśnie teraz, może nie olśnienia dostałem, ale rozkminiłem po prostu, jak w War Thunderze, nie? Są teraz samoloty.
Jak ja dawno w War Thundera nie grałem, Jezu.
No, są te samoloty i po prostu czołgi to są takie boty. To mi się wydaje, że będziemy tak samo grać, jak będzie War Thunder w czołgach, że będziesz miał nację, będziesz miał tam kilka czołgów, będziesz po prostu nimi wyjeżdżał, będziesz miał kilka czołgów na jedną bitwę, będziesz nimi wyjeżdżał, a samoloty będą po prostu botami, będą zrzucały co jakiś czas tam bomby na ciebie.
Tak, tak. No. A,
Tak myślę.
nie, to nie. Wolałbym, żebym był przeciwko graczom na niebie, ale chociaż tak pomyślałem, że to jednak będzie też za... Będzie takie coś, że oni będą po prostu na ciebie bomby zrzucać i nie będziesz miał się jak bronić trochę.
Nie no wiesz, to właśnie na pewno nie zrobią tak, żeby to było jakiś zmasowany atak, nie? Tak nie wiem. Co jakieś, nie wiem, minutę, dwie, trzy, jakiś mały nalot bombowy po 50 kg albo 100 kg. Bo też to, wiesz, zależy, nie? W War Thunderze bombą 50 kg nie zniszczysz ciężkiego czołgu. Więc oni mogliby to rozwiązać, że byłyby jakieś słabsze naloty albo cięższe naloty i te słabsze by po prostu
No. Też pamiętam to z tej gry.
słabsze by niszczyły słabsze czołgi, no a cięższe by niszczyły wszystkie czołgi, jakie są na mapie, więc to by było naprawdę fajna sprawa, jakby coś takiego mi się udało zrobić.
No. Ale myślę, że to będzie jednak trochę...
O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże.
Też zaczął padać. O Jezu, będę musiał iść rower schować.
Mhm. A ten, w jakiej części, że tak powiem, Polski mieszkasz? Bo już nie będę ci pytał o miasto.
W Lubelskim.
Lubelskim, no to my w Pomorskim, ja w Pomorskim i taka była burza wczoraj.
W mieście.
Ta.
A u mnie właśnie się tutaj trzeba modlić o burzę, bo jest tak duszno. U mnie wczoraj w pokoju było 30 stopni Celsjusza.
O w dupę.
Myślałam, że umrę, a w cieniu było 37.
Ty, to ja, co? Boże święty.
I nie dało się wyjść. Pojechałem z kolegami, tutaj mamy takie, to jest, mieszkam w takim mieście 60-tysięcznym, no i mieliśmy, mamy tutaj takie duże, kilka orlików, no to poszliśmy na jeden, nie, coś tam. Już oczywiście po 19, bo inaczej się nie dało wyjść z domu.
Mhm.
No to graliśmy przez godzinę, to wróciliśmy do domu, tacy czerwoni, nie dało się po prostu nic zrobić. Mnie do dzisiaj głowa boli.
No to...
Bo po prostu tak, bo zapomniałem czapki i grałem w piłkę w takim słońce, to myślałem, że
<laughs> Padniesz, padniesz i nie wstaniesz. No to tak samo w Gdańsku też, tak, może nie było 37 stopni w cieniu, ale też było zarąbiście gorąco i u nas tutaj zazwyczaj jest chłodno, nie? Więc jak tutaj będzie jakieś 30, to już cały Gdańsk zdycha, więc...
szczerze to ja wolę, żeby u mnie było zimno niż gorąco.
Nie no, pewnie też tak bym wolał, ale...
Przez zimnem się ochronić, przed gorącem nie.
No, na Kwejko nawet ktoś napisał, że w zimie możesz się ubrać i jest okej, a tutaj się, nie wiem, nie obedrzesz ze skóry czy coś, więc... To jakby...
No właśnie, już się bardziej nie rozbierzesz.
<laughs> Dokładnie. Dobra, takie przemyślenia nasze na temat kurde zimy. A tu już odcinek trwa u mnie 19 minut i nie ma sensu robić dłuższych, bo ludzie tego nie oglądają. Więc skończy się ta bitwa, pokażę wam wyniki, ja już skończę odcinek, nie wiem jak ty, Napo.
Ja tej bitwy w ogóle nie nagrałem, ale...
Aha, no nie wiesz, ja nagrywam tak wszystkie trzy jak lecą.
Myślałem, że ty też nie nagrywasz, ale okej.
Nie no wiesz, no coś tam żeby było, jakiś zapychacz na kanale, musi być, nie?
Dałem wykład o swoim.
Tak, <laughs> dokładnie. Jakiś cruiser czy rozwali? O Boże, ale to zrąbał gościu. O nie, wygrał sobie. Była bitwa, nie? Znaczy taka potyczka między cruiserem a Tetrachem i Tetrach by zniszczył tego Brytyjczyka, ale nie strzelił, nie wiadomo dlaczego. Dobra. 5000 zarobione, 600 expa. Jakoś tak, no nie za genialny wynik, ale dobra. Może być. Dobra, dzięki za uwagę. Trzymajcie się i cześć!
Do widzenia.